Crash Bandicoot two, Cortex Strikes Back.
Tak, to jest tytuł kolejnej gry, którą przejdę dzisiaj dla was ja, C D D Zeo. Tak, a w ogóle to cześć wam wszystkim, no w końcu bez przywitania by się raczej nie obyło w, no, w tym let's playu. I tak, dzisiaj zaczynam nowy let's play, tak, z gry Crash Bandicoot dwa Cortex Strikes Back na konsolę PlayStation jeden. I właściwie to tak szczerze, Crash dwa, no ta druga, no, część w całej grze, to nie jest gra, do której tak czuję tak osobiście największy sentyment, no, ze wszystkich w całej serii. Ja osobiście największy sentyment czuję do części trzeciej, czyli Crash Bandicoot Warped. Znaczy, no to dlatego, bo po prostu wiecie, Crash trójka tak naprawdę był grą, no... Znaczy, no, był jedną z tych gier, no, które otrzymałem wraz z konsolą z okazji Komunii Świętej. No, to było jakieś dziesięć i pół roku temu, wiecie. No i właściwie to też była oczywiście jedna z pierwszych gier, które w ogóle na konsoli odpaliłem, wiecie, trójka, dwójka tam, no trochę później ją jednak e, tam niby zagrałem. To, to było w ogóle demo, oczywiście je pomijam. No w końcu macie patrzeć jak ja, no jak ja gram, a nie jak komputer gra. A ja tylko oglądam, to byłoby nudne, wiecie. Zresztą już miał tam wpaść w przepaść, więc wiecie, komputer był, był do bani na tym poziomie.
Crash Bandicoot two,
I tak, Crash dwa, co ja jeszcze mogę o nim powiedzieć właściwie? No cóż, gram w nim teraz na emulatorze E P S X E w wersji jeden siedem zero i gram tak się składa na, no, na klawiaturze, a nie na padzie. Znaczy, no wiem, że to będzie tak trochę wymagało przyzwyczajenia, że gram no w Crasha na klawiaturze, w czasie gdy zawsze gram na padzie, wiecie, tam byłem trochę przyzwyczajony do pada, do guzików i tak dalej. Ale myślę, że jakoś sobie jednak z klawiaturą poradzę. No i tak myślę, żeby też Crasha dwójkę tak przejść na chyba sto procent, znaczy to było chyba można to maksymalnie na sto procent przejść. Znaczy nie jestem pewien, bo na przykład Crasha trójkę można przejść maksymalnie na sto pięć procent, jeżeli nie wiecie. No to w ogóle jest kolejne demo. Już pomijam, no jak nic. I Crash jeden, a czy, znaczy, znaczy, znaczy właśnie, dlaczego zacząłem w ogóle od dwójki, a nie, a nie od jedynki Crasha? Znaczy, Crasha jedynkę grałem, tak się składa, ale to nie pograłem sobie zbyt długo tak naprawdę. To było kiedyś tam, to była gra od e, jakiegoś tam kolegi pożyczona, jak pamiętam.
Strikes Back.
No i po prostu nie miałem jej na, na, na tyle długo, nie miałem tej gry części pierwszej, żebym ją przeszedł, więc no... Jedynka no, u mnie odpada niestety. Więc jak mówię, zaczynamy od dwójki. No znaczy wszystko tak poleci chronologicznie, najpierw dwójka, potem trójka. A czy wiem, że najpierw będzie dwójka i trójka takie jedna po drugiej pod rząd. Dopiero, dopiero potem gdzieś tam myślę o... Zrobię, zagrajmy z Crasha Basha i Crasha Team Racing. Ale jak mówię, na razie zrobimy sobie serię poboczne, no, z Crasha z platformówek na PlayStation, czyli no z części drugiej i trzeciej. Jak mówię, pierwszą część niestety muszę pominąć.
I znowu demo, naprawdę. Nie potrzebuję gro. I właściwie nie, nie wiem, czy jest coś jeszcze więcej do dodania. Naprawdę, chyba nic. Zresztą no ci, którzy mają PlayStation, znaczy w ogóle mieli PlayStation, no to, to konsolę, no pewnie doskonale kojarzą taką postać jak Crash Bandicoot, no nasz Jamraj, no jedna z tych legendarnych postaci, no takich platformówkowych na PlayStation, no w świecie PlayStation.
Crash Bandicoot two. Cortex Strikes Back. Let's
No wiecie, Nintendo ma tam Mario, Sega ma Sonica na przykład, a PlayStation tam miał, no co tam miał, no mniej więcej Spyro i właśnie Crasha. No i, no cóż, jak mówię, ci, którzy mają P S X, znaczy tam mieli, no na pewno go kojarzą, więc właśnie to już zaczniemy. No właśnie ci maniacy Crasha no pewnie już będą wiedzieli, no wszystko kojarzyli, wszystkie postacie, tego typu rzeczy. I tak, od tego się zaczyna. Jakiś gość sobie leci z nieba i się drze prosto na nas. Ciekawy początek. Mi już się podoba.
Crystal. Of course.
I tak, mimo wszystko jednak w tej grze będę tam mniej więcej rzeczy, no tam parę rzeczy, no tak, parę rzeczy będę tłumaczył, ale to głównie dla tych, no właśnie, osób, które w ogóle jeszcze o Crashu Bandicoocie nie słyszały tak naprawdę, bo na przykład, nie wiem, tej konsoli nie miały na przykład PlayStation jeden.
Also, the remaining twenty-five slave crystals from the surface.
No cóż.
How do you expect to retrieve them when we don't have any earthbound operatives left?
You fool! Do you think I'm unaware of the situation?
No bo w końcu tam rozumiem, że nie wszyscy się musieli na PlayStation wychować, tam niektórzy, tam niektórzy możliwe, że mieli na przykład jakieś tam konsole właśnie Nintendo sześćdziesiąt cztery na przykład, albo jeszcze tam starsze z poprzednich generacji. No cóż.
Crash? Crash? Crash! My battery is fried. Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me.
I tak, ten, który właśnie powstał, to jest właśnie Crash Bandicoot, nasz Jamraj, nasz główny bohater w całej serii Crash Bandicoot. Jak widzimy, on potrafi co on potrafi. W ogóle potrafi kręcić, potrafi taki, tak skakać, tak skakać, ma wślizg, ma także taki atak. Ja to nazywam atakiem, y, taki grzmotnięcie, tak to nazywam osobiście. Wiecie, tak uderza, no, w ziemię, z całym ciałem. I tu mamy takie skrzynki, o właśnie w ogóle wam powiem, że ten poziom, gdzie teraz się Crashem poruszamy, to jest tak, tak się składa, znaczy ja to tak uznaję za poziom zerowy, bo to jest taki poziom jakby przed w ogóle taką prawdziwą roz, no, rozgrywką. I do tego poziomu tak naprawdę właśnie mini poziom, jak mówię, to jest poziom zerowy, do niego mamy dostęp tylko wtedy, jeżeli obejrzymy całe intro, cały wstęp do tej gry, wiecie, tam właśnie z tym doktorkiem i tak dalej. No właśnie, ten doktorek, kto to w ogóle był i to wszystko już mniej więcej właśnie mówię. Znaczy jak mówię, to dla tych, którzy o Crashu jeszcze nigdy nie słyszeli tego typu rzeczy.
Tak, znaczy tak, najpierw właśnie widzicie, jest Crash. I tamten doktorek, no... Teraz znaczy w ogóle są skrzynie, które zniszczę i z nich tak wyskakują tak zwane owoce Wumpa. Nie, to nie są jabłka czy czegoś typu rzeczy, to są owoce Wumpa. Wiem, za dużo na, no, na tą serią siedziałem, żeby nie wiedzieć, co to jest. Więc jakby to są owoce Wumpa. I tak, tamten doktorek to był tak zwany doktor Neo Cortex i on tam się składa, był stwórcą Crasha. I tak, no, on tam poleciał po jednak starciu z nim, tam widzieliście, on leciał w dół, tam niby tam spadł i jakimś cudem tam, no jakimś tam cudem przeżył, tam spadł koło kryształku, jakiegoś tam, który znalazł tam w jakiejś, w ciemności. Jak mówię, on jest twórcą Crasha. Jednak on tam miał jakieś następne plany, tam mniej więcej tam coś tam, wiecie, zapanować nad światem, wiecie, no tam typowe cele czarnego charakteru, tam wiecie, zapanować, no, no bo wiecie, takie postacie, takie postacie zazwyczaj mają albo tak, czy jeden, jeden z dwóch celów, albo wiecie, panowanie nad światem, albo pieniądze, wiecie, dążenie do kasy, wiecie, tego typu rzeczy. No i Crash jest tego pierwszego typu, jednak tych złoczyńców, czyli tego, który woli zapanować nad światem. A w ogóle chyba w, tak w, w całej serii Crasha w ogóle nie ma, no tak, wzmianki w ogóle o pieniądzach, tak naprawdę, jakby tak pomyśleć. I tak, no... I co tam jeszcze mogę powiedzieć? No, on ten kryształ zdobył i tam niby z tego kryształu się wydobywa jakaś taka szczególna moc. Jednak żeby tą moc tak jakby kompletnie uwolnić, to jakoś tak to dobrze rozumiem, to potrzebnych jest dwadzieścia pięć takich pomniejszych kryształów, no, które jednak, no, Cortex nie ma jak do końca ich zebrać, też nie ma żadnego swojego, nie wiem, jakiegoś um, sługusa podwodnego, no, który mógłby je zebrać jednak. Ma tylko, tam widzieliście, u niego był tylko N.Gin, czyli tamten drugi właśnie doktor taki, co miał połowę twarzy taką metalową. I tak, no Cortex, no, jednak tak pomyślał sobie, że skoro nikt, ze, z, nikt no, z jego ludzi nie może zabrać kryształów, to niech to zrobi jakiś przeciwnik Cortexa. No i właśnie widzimy, jest Crash, no to pewnie nam sugeruje, że on pewnie pomyśli o tym, że Crash dla, no, za niego odwali całą robotę. I tutaj w ogóle ta dziewczyna, ta blondynka, obok której się obudziliśmy, tak, ta tutaj to jest Coco Bandicoot. Ona tutaj w tej grze debiutuje, jest to siostra Crasha. Właściwie to N.Gin też debiutuje w tej grze, o której, no, o której, no, N.Ginie też wspomniałem. No tak, Coco jest, no, jego, jest siostrą Crasha. Tam słyszałem, ktoś tam myślał, że to jest jego dziewczyna, to nie, to nieprawda, to jest jego siostra. Dziewczynę to miał Crash Town w części pierwszej. Ja tak obstawiam, że ją po prostu, wiecie, zmienili, dlatego, bo wiecie, ona po prostu była jakby zbyt seksowna dla takiej właśnie gry, takiej też tak bardziej przeznaczonej dla dzieci. No i właśnie mówię, teraz zamienili ją na Coco, taką siostrzyczkę, wiecie. I tak, Coco tam niby, wiecie, siedziała przy swoim laptopie i jej się wyczerpały baterie, no i poprosiła Crasha o to, żeby on jej przyniósł nowe. No i tak, w ogóle co tu się dzieje? Tam były jakieś mrówkojady, które, no, wiecie, no, które zaatakowałem, właśnie tym kręciołem. Tak, to są przeciwnicy, oni mogą nas zranić oczywiście. Jednak są, no, no tak mrówkojady to są, no tak, tak stosunkowo niegroźnymi przeciwnikami, wiecie, to, to jest coś na styl N Z z Kirby'ego, tylko tak chodzą i się szwędają, są bardzo tykalni na wszelkie nasze ataki, wiecie. Nakręcią na ślizg też na właśnie na, te, na ten grzmotnięcie, wiecie.
I tak, zebrałem także maskę Aku Aku, która widzicie szybuje tak z prawej strony Crasha, tak jest po jego prawej stronie. Otóż ta maska właśnie służy jako taki jakby, jakie, jakby, jako taka jakby, bym powiedział, nietykalność, a czy może nie, nie do końca nietykalność, bo takie, taki jakby może zapas zdrowia. Znaczy chodzi o to, że jeżeli Crashowi się oberwie z maską Aku Aku, to on nie, nie traci zdrowia. Gdyby jej nie miał, to by stracił, znaczy nie zdrowie, tylko życie wręcz. Bo wiecie, no tam on też ma życie, no ma ich teraz pięć jednak. Jak widzicie, no tu jest jego ikona. No jak mówię, gdyby tak Crash jakiegoś przeciwnika dotknął, tak bez maski, to by zginął. Ale z maską, on jednak maska mu zginie, ale Crash będzie żył dalej, więc tu się nie trzeba o nic martwić. No i także sto owoców Wumpa, no które jak mówię, no o których wspomniałem, te niby jabłka. sto takich owoców daje nam jedno życie. Zresztą nie trudno się tego domyśleć właściwie. No i tak, i no właśnie. Chyba jednak nici z, z, z tej baterii Coco, naprawdę nici.
Well, well, well. If it isn't Crash Bandicoot, welcome. I apologize for the crude means used to bring you here, but I rather expect a written invitation would have been turned down. I need your help. Surrounding you are a series of five doors. Through each door lies a well-hidden crystal. The crystals look like this. Bring me the crystals, Crash. That is all I will say for now. We will speak again.
Okej, czyli Cortex się nam teraz e, tam do nas przemówił poprzez taki hologram, który widzieliśmy tutaj na środku tego pomieszczenia. Tak, to miejsce, gdzie jesteśmy, to jest tak zwany pokój portali, no bo wiecie, Warp Room. Tak, e, pokój portali. Widzicie, otacza nas pięć portali do pięciu różnych poziomów, poziomów w tej grze. Oczywiście później tych poziomów będzie jednak więcej, na razie mamy te pięć poziomów do, dys do dyspozycji. I tak, no, Cortex nam właśnie dał to polecenie Crashowi, żeby on zebrał do, dla niego, no, kryształy. Nawet pokazał, jak one wyglądają, takie wiecie, podłużne, różowe. Oczywiście będziemy musieli je zebrać, no, tam zebrać, jak no, zresztą widzieliście. Jak zresztą nie trudno się domyśleć. No, no ten, właściwie to też wyboru tak naprawdę nie ma. No nawet Cortex nam, nawet nam nie powiedział, po co te kryształy mu, wiecie. Znaczy niby tam... Niby tam wiecie, on pewnie tam zapanuje nad światem, ale no to wszystko ukrywa, tam pewnie jakoś wymówkę sobie tam wymyśli właśnie z tymi kryształami. No kto wie, jak, no jaka to wymówka jednak. Więc... A co tam, przejdźmy tam, no to jest, no teraz może zaczniemy od poziomu pierwszego. Tak, to tutaj jeszcze w ogóle mamy taki pokój, znaczy nie pokój, tylko ekran zapisu gry. Tak to możemy sobie grę albo załadować, albo, albo zapisać. Na razie jednak nic nie zrobię, bo dopiero zaczęliśmy, wiecie, więc nie ma co tutaj się martwić.
I jak mówię, poziom zerowy to intro, tak ten poziom się w ogóle intro nazywa. Jak mówię, do niego nie ma dostępu, chyba że odpalicie sobie cały film, no, który otwiera w ogóle tą grę, wiecie, intro, wiecie. Okej, i teraz zaczniemy od poziomu pierwszego, Turtle Woods, czyli tak jakby żółwie, żółwi las, coś takiego. Widzimy, są trzy ikony, jest e, pośrodku to jest ikona właśnie kryształu, który, którego jeszcze nie zebraliśmy. Są też z dwóch stron ikony, ikony klejnotów, o których zaraz mogę po-, no, o których zaraz może powiem, tylko spauzuję grę. Tak, e, klejnotów w całej grze jest e, czterdzieści dwie sztuki, z czego trzydzieści siedem kryształów to są, znaczy klejnotów to są klejnoty srebrne, takie ba-, bardziej takie zwykłe. Jest także pięć klejno-, klejnotów e, kolorowych, są kle-, klejnoty czerwony, zielony, taki jakby, nie wiem, fioletowy, czy może to jest magenta, nie wiem. Tak, jest e, taki, no po prostu uznajmy, że fioletowy jest niebieski i jest żółty. No i o klejnotach może trochę później opowiem w tej grze, teraz e, na razie nie mogę za bardzo o nich co, czegokolwiek powiedzieć. Na razie jednak po prostu wejdźmy do tego świata pierwszego, właściwie poziomu pierwszego. Tak, dzisiaj tak myślę, że, że cały przejdę, no, wszystkie, no te wszystkie, te wszystkie pierwsze pięć poziomów w tej grze, wiecie. Tak w razie czego. No jak mówię, naprawdę będę się tak musiał przyzwyczaić do sterowania, no i w ogóle poruszania się za pomocą klawiatury, wiecie. Dla mnie to trochę nowość, ale no tak, mam, mam nadzieję, że się, że się przyzwyczaję. Trochę trenowałem przed tym e, nagrywaniem jednak.